Witajcie, kochani. No i mamy koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Koniec roku, czyli ostatni raz jesteśmy tutaj w tym roku i głosimy wam Ewangelię. Ewangelię, radosną nowinę, prawdę o tym, że każdy z was jeszcze dziś może być zbawiony. Wiecie, zastanawiacie się, po co my tu stoimy dzisiaj? No bo rzeczywiście moglibyśmy się szykować do Sylwestra, siedzieć teraz w solarium, prasować ciuszki, kupić wódeczkę, szampana. Ale wiecie, po co? Jesteśmy tutaj nie po to, aby ściągnąć z was jakąś kasę, albo żebyście się zapisali do jakiejś sekty, nie wiem, do jakiegoś ugrupowania. Jesteśmy tutaj dlatego, że w swoim życiu każdy z nas spotkał w sercu Jezusa, żywego Boga. Żywego Boga. Wiecie, każdy z was może uczynić to samo. I głosimy wam tą radosną nowinę, że nieważne jak nabruździłeś w swoim życiu, jeszcze dziś możesz być zbawiony. Wiecie, ja przez pięćdziesiąt lat chodzenia po tym świecie dużo miałem za uszami i myślałem, że już nie ma dla mnie żadnej szans, żadnej opcji, że staraniem, chociaż się starałem, próbowałem, myślałem, że staraniem da się zasłużyć chociaż przynajmniej na czyściec, coś takiego. I powiem wam, że to nie ma żadnego sensu się starać, bo się nie wystarasz, nie wystarasz zbawienia. Powiedz mi, ile kilogramów musisz zjeść opłatka, aby wystarać się wychodzić zbawienie? Nie wiem, ile musisz odmówić różańców? Jak musisz się nastarać, aby być pewnym zbawienia? Możesz? Ile tego musisz zjeść? Ile wymodlić, tych różańców odmówić i jesteś pewny wtedy zbawienia? Zobaczcie, kochani, to nie ma żadnego znaczenia. Żadnego. Tak jak pierwszy człowiek, Ewa, zerwała jabłko z drzewa i zaczęła temat, nabruździła nam mocno, tak? Ale Jezus zakończył ten temat też na drzewie. To było ostatnie słowo Boga dla każdego człowieka przez Jezusa.
Zamknij temat grzechu. Już nie wystarasz się. Choćbyś zjadł piętnaście kilo opłatka i zmówił dwa miliony różańców, wpłacił dwadzieścia miliardów na fundację, to ci nie da zbawienia. Bo w tym momencie, jeśli próbujesz się wystarać, wystarać sobie zbawienie, to podważasz tą zastępczą ofiarę Jezusa. Plujesz na krzyż. Plujesz na krzyż. Jeśli sądzisz, że możesz coś wychodzić, starać się, nie przypodobasz się Bogu, bo nie po to dał nam Jezusa. Zszedł tu na ziemię jako człowiek, wyrzekł się bóstwa na ten czas, aby uratować ciebie i mnie, każdego. Zobaczcie, jaki cierpliwy. Żyjemy w roku łaski. Ile już tych lat? Dwa tysiące lat. Żyjemy w roku łaski i dalej jest cierpliwy, cierpliwy i czeka na każdego z was, na, każde, na każdego bez wyjątku. Dlatego tu jesteśmy i głosimy wam Ewangelię, abyście się nawrócili, obudzili, przebudzili z tego świata, narodzili się na nowo z Bożego Ducha, bo każdy człowiek musi się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Nieważne, jaki jesteś dobry, religijny, ile kilogramów zjadłeś opłatka, nie ma żadnego znaczenia. Zobaczcie, macie przykład w Biblii faryzeusza o imieniu Nikodem. Zacny człowiek, sześćdziesiąt siedem lat, bardzo religijny. Religię miał w paluszku, te wszystkie nakazy, obrządki. On to wypełniał. I przyszedł do Jezusa w nocy, bo za dnia się wstydził, bo był wysoko postawionym, tak? Człowiekiem, członkiem Sanhedrynu. I zapytał: Jezus, rabbi, o co tu chodzi? Jak to mam się narodzić na nowo? Przecież on wszystko robił, tak? Wypełniał to, wszystkie te obrządki religijne, to, co wymyślili sobie ludzie. A Jezus mu odpowiedział: Nikodemie, nie rozumiesz, co się narodziło z ciała, ciałem jest. Co się narodziło z ducha, jest duchem. Musisz się narodzić z mojego ducha. Jedyny warunek, aby być zbawionym. Każdy człowiek musi się narodzić na nowo z Bożego Ducha. Spokutować, czyli odwrócić się od tych prób starania się samemu, odwracania się od krzyża, tego plucia na krzyż i mówienia: ja sam, ja sam, ja zasłużę. Jeszcze pójdę jutro do kościoła z rana, po południu, wieczorem, pojadę na pielgrzymkę, jeszcze dwa różańce zmówię, poklęczę trzy godziny, o, kolana bolą, już jestem bliżej zbawienia. Nie, nie. Tylko i wyłącznie zbawienie jest przez Jezusa Chrystusa.
To była stuprocentowa ofiara, to co zrobił na krzyżu. Dla każdego z nas bez wyjątku. Nieważne, czy jesteś popem, baciuszką, czy prymasem, czy papieżem, czy złodziejem, czy bezdomnym. Każdy ma równe szanse u Boga. Każdy równe. Dlatego dał nam Jezusa. Zrozumcie to, kochani. Nieważne, czy masz pełne pieniądze, pełne kieszenie pieniędzy, czy jesteś biedny, brudny, nie wiem, naćpany, pijany. Jeszcze dziś możesz być zbawiony. Jezus cię wyciągnie z każdego bagna, ale wyciągnij do Jego rękę, tak jak On wyciągnął rękę do każdego człowieka dwa tysiące lat temu. Zrób to. Nie musisz się obmywać, nie musisz się szykować do tego momentu. Po prostu otwórz swoje serce. Otwórz serce do Jezusa. On sam tam nie wejdzie. To jest dżentelmen. Nie wejdzie ci z butami do twojego życia. Musisz sam ustanowić Jezusa swoim Panem, Królem, aby On królował w twoim życiu i powierzyć resztę życia Jezusowi. Powiedz: Jezus, ja chcę, żebyś Ty, żebyś Ty królował w moim życiu. Ty, Jezus, od tej pory panuj w moim życiu. Oddaję resztę swojego życia Tobie. Chcę należeć do Ciebie, Jezus. To wystarczy, że uwierzysz w tą zastępczą ofiarę Jezusa, że umarł za ciebie na krzyżu, że wziął wszystkie twoje błędy na krzyż i zmartwychwstał w ciele i ustanowisz Go swoim Zbawicielem. Finito. To trwa chwilę, nic cię nie kosztuje. Nie musisz klęczyć, klęczeć godzinami, jeść kilogramów opłatka, klepać tych różańców i innych wierszyków, bo to nie ma znaczenia, te wszystkie wierszyki. Wyobraź sobie, jak nauczysz dziecko, jak jest małe, wierszyka, jakiegoś tam, nie wiem, wlaskotek na płotek, to dziecko ma trzydzieści lat, przychodzi do ciebie i mówi: tato, wlaskotek na płotek. Ma pięćdziesiąt lat i dalej klepie ten sam wierszyk. No jak byś się czuł? Pomyśl. Pomyśl. Własnymi słowami z serducha wezwijcie do Jezusa. Kochani, jeszcze na ten koniec tego roku możecie stać się dziećmi Boga. Na koniec tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku od narodzin Jezusa Chrystusa. Skorzystajcie z tego. Życzę mądrych rozważań i dobrych decyzji. Wybierzcie życie, aby żyć. Amen.